Witam Was serdecznie w mojej najnowszej serii z gry Vampire: The Masquerade Bloodlines. Jest to moje trzecie podejście do tej gry. Za pierwszym razem, hmm, stwierdziłam, że nie, to co nagrałam jest beznadziejne, nagram jeszcze raz, skoro mogę zacząć jeszcze raz. Za drugim razem, dla odmiany, podjęłam się zrobienia tutorialu i okazało się, że tutorial jest zbagowany tak, że nie jestem w stanie iść dalej, więc muszę nagrać jeszcze raz. Tym razem też nie podejmę się tutorialu. Jak widzicie, gra jest po polsku. Ściągnęłam patch, no kosztem rozdzielczości, ale jedyne co zauważycie to rozciągnięty obraz u was na boki, bo ja wszystko już, wszystkim się zajmę przy renderingu. Zaczynamy nową grę, moi drodzy. Prawdę mówiąc, podejmę się jeszcze raz testu. Już robiłam go dwa razy, żeby wybrało mi um, klan. Zobaczymy też... E, znaczy, postaram się wybierać te same odpowiedzi, żeby nie było. Odpowiem na serię pytań. Oczywiście, że kobieta. A odwracam się, żeby się z nim zmierzyć. Okej, poznaję kogoś w klubie, jadę do domu, wiadomo co i jak. Okazuje się, że przychodzi mąż. <laughs> A szczerze, spokojnie wyjaśniam, że nie miałam pojęcia, że są małżeństwem. I mówię, że mam zamiar wyjść i nigdy nie wracać. Ale w razie czego y, trzymam klawi- y, palec na klawiszu szybkiego wybierania na telefonie, jakby przydała się policja. Za co się zabieram? Za snajperską grę, oczywiście. Fajne są to kontrolery na prawdziwą broń. A ta, napad na sklep. Prawdę mówiąc, hmm, ja bym spróbowała go rozbroić, ale nie wiem, czy to bicie do utraty zmysłów trochę do mnie nie pasuje, ale raczej bym nie zwiała. Okej, zostałam napadnięta zeszłej nocy i chcę podjąć środki, żeby um, nie być taką bezbronną. Nie lubię sztuk walki. A spluwa to trochę przesada. Wybieram nóż. Nożem można kogoś zranić, a nie zabić tylko. W środku nocy słyszę jakiś hałas i decyduję się na moje dochodzenie. Co biorę ze sobą? Tego pytania też nie miałam nigdy. Broń z nocnej szafki. A... Świat jest, świat jest okrutnym i niewybaczalnym miejscem, ale zawsze sobie radziłam. Dlaczego?
Już widzę, że wybierzemy inny klan niż poprzednio, ale to może dobrze. Ponieważ ja trzymam wszystko w tajemnicy, nie masz pojęcia, jakich prawd się nauczyłam. Tremere. Poprzednio byłam w Toreadorach. Ciekawe. A, generalnie są ogólne atrybuty, są zdolności. Atrybuty... O, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Członkowie złowrogiego klanu Tremere są mistrzami wampirycznego czarnoksięstwa. Więc twoimi najsilniejszymi atrybutami są umysłowe, na które możesz wydać dwa punkty. Czyli nie jestem towarzyska. Trochę szkoda. To, co mi się podobało w Toreadorach, to właśnie ta towarzyskość. A, najsłabsza jestem w predyspozycjach. Okej, no ale, ale, ale. E, rozeznania mam dość dobre i e, będę go czarować. To jest fajne. Aha, no możliwości to są działania, jakie można wykonywać w grze. Hmm, hmm, hmm. To może być ciekawe, moi drodzy. Magia. Eee, co do wskaźnika człowieczeństwa, może ja wam opowiem, nie będę czytać. Eee, to polega na tym, że wampiry mają w sobie i człowieka, i bestię, i im niższy wskaźnik człowieczeństwa, tym bliżej nam do bestii, a to zwiększa naszą szansę do wpadnięcia w furię. Podczas furii e, wykonujemy... Nie mamy kontroli nad swoją postacią, możemy zabijać niewinnych, różne takie niefajne rzeczy. I tutaj przechodząc do kolejnego podpunktu, a, to są pogwałcenia zasad maskarady. Wampiry mają swój kodeks, yy, według którego nie żyją. <laughs> Strasznie mi się to podoba. Za złamanie zasad maskarady, czym jest przede wszystkim używanie zdolności nadnaturalnych przy człowieku, czeka nas kara. Jeśli złamiemy pięć razy te zasady, przegrywamy grę. Dobrze. Dobrze, to mi nie jest potrzebne. Przepraszam, że tak przeleciałam, ale no. Dobrze. O, mogę coś jeszcze rozdać? Nie. No dobrze. Niech tak zostanie. Dobrze, będziemy się bawić w wampirzego maga. Jak ja wyglądam? Zajebiście! Dużo bardziej mi się podoba e, jej wygląd niż wygląd... E... <laughs> A, niż wygląd tej z Toreadorów babeczki. Dobra, już się nie bawię. Mogę sobie dobrać historię. Dobra, nie, nie wybieramy żadnego dodatkowego talentu. A to ciekawe. Teraz mogę rozdać punkty dodatkowe. Ciekawe. Dobra. O, zaczynamy grę. Jeszcze raz. Jak dla mnie to będzie, no w sumie czwarty raz, bo raz testowałam, jak działa. Teraz się tylko modlę, że to się nagrywa.
I want to show you something.
Nie skomentuję tego, że daliśmy dupy za przemianę w wampira. Znaczy, nie my. Moja postać.
Good evening, my fellow kindred. My apologies for disrupting any business or interfering with prior engagements you may have had this evening.
Czyli tutaj kołki nie zabijają. Ciekawa.
It's unfortunate that the affair that gathers us together tonight is a troubling one. We are here because the laws that bind our society, the laws that are the fabric of our existence, have been broken. As prince, I am within my rights to grant or deny the kindred of this city the privilege of siring. Many of you have come to me seeking permission, and I have endorsed some of these requests. However, the accused that sits before you tonight was not refused permission. Indeed, my permission was never sought at all. They were caught shortly after the embrace of this child. It pains me to announce the sentence, as up to tonight I considered the accused a loyal and upstanding member of our organization. But as some of you may know, the penalty for this transgression is death.
Członka, nie członkinie.
Know that I am no more adjudicator than I am a servant to the law that governs us all.
My jesteśmy nową członkinią. No cóż, no...
Let tonight's proceedings serve as a reminder to our community that we must adhere to the code that binds our society, lest we endanger all of our blood.
Zapomniałam powiedzieć na początku, że nie obiecuję jakości tego spolszczenia. Jak już widzicie, nie ma polskich liter. Ja po prostu nie ma tego w, w grze, więc może to było za trudne.
Forgive me.
Let the penalty commence.
Dla ludzi robiących patcha. Aj.
Which leads to the fate of the ill-begotten progeny. Without a sire, most childer are doomed to walk the earth never knowing their place, their responsibility, and most importantly, the laws they must obey.
Zabili mi tatę.
Therefore, I have decided that...
O.
This is bullshit!
O. Ciekawe. Koleś z tyłu wielki, śmiesznie wygląda.
If Mister Rodriguez would let me finish, I have decided to let this kindred live. They shall be instructed in the ways of our kind and be granted the same rights. Let no one say I am unsympathetic to the plights and causes of this community. I thank you all for attending these proceedings, and I hope their significance is not lost. Good evening.
Zawsze mi się wydawało, że good evening się mówi na powitanie, nie na pożegnanie. Hmm. I od razu mówię, nie biorę tym razem tutoriala, bo jest zbagowany.
Your sire, tragic, my apologies, but you see, there is a strict code of conduct that all of us must, must adhere to if we wish to survive. When someone, anyone breaks these laws, they undermine the well-worn fabric of our centuries-old society. Understand my predicament. Allowing you to live makes me directly responsible for your subsequent behavior.
Mhm.
So, what I'm offering is not generosity, but the opportunity to transcend the fate woven by your sire.
Czyli chcesz nas sobie wychować na wierną podwładną? Są te włosy są straszne.
This is your trial. You will be brought to Santa Monica. There you will meet an agent by the name of Mercurio. He will provide the details of your labor. I've shown you great clemency. Prove it was more than a wasted gesture, fledgling. Don't come back until you do. Good evening.
Okej. Czyli tak czeka nas e, test. Ach. Cześć, Niuniek.
I'd be pissed if this wasn't so cute. Look at you trying so hard. It's absolutely precious.
A, aha, tak, bo pozwoliło mi dodać jakieś dodatkowe punkty. Nie wiem dlaczego, podejrzewam, że to jest bug moda. A, co masz na myśli? Jak sobie przydzieliłam tak wielkie statystyki?
Yeah, whenever you're done, sweet cheeks, we can move this show along.
Używam moda lub czegoś podobnego, pozwól mi kontynuować.
Kim jesteś?
I'm Jack. What's important is I'm offering help. You make it back from Santa Monica with your hide and we'll trade life stories, okay? Till then, I got about this much time. You in or out?
A podoba mi się animacja twarzy w tej grze. Nie mam zbyt wiele czasu, przekaż mi podstawę. Okej.
First, the masquerade. You're gonna be hearing a lot about this, so let me sum up real quick. Sure, you're a vampire. Great. Keep it to yourself, okay? It's easier that way, trust me. That's the masquerade. Keeping vampire secrets secret. Easy, right? Easy peasy.
Słucham dalej. Generalnie nie wolno nam zabijać niewinnych. Bo zmniejsza to nasz poziom człowieczeństwa, a jak już wspominałam, im bliżej bestii, tym częściej popadamy w furię.
After a while, the beast can take over and you'll go wild and have to be put down like a rabid dog. So, you know, fight it. Don't be a homicidal maniac. That'll help with the masquerade, too. See how it all comes together? Ain't that nice?
Tia.
Now, with all that said, you still have to keep your ass alive. For that, you're gonna have to feed. That's a little blood sound, kiddo. I imagine you're feeling that thirst right about now, huh? Get it where you can, however you can. Just remember the first two lessons. Don't let anyone else see you feeding. They'll flip out and cause you to break the masquerade and cause some bigger, badder vampire to come stomp a mud hole in your ass. Also, drink deep.
To może być przydatne.
Drink dry. See, that's giving in to the beast. You do that, you lose a grip on your humanity and you lose control. There we go again. It all fits together. Beautiful. Can you dig it?
Dlaczego zacząłeś mówić ciszej? Ech. Do zobaczenia, Jack. Jesteś fajną postacią i e, polubiłam cię w tutorialu, ale niestety bug mi nie pozwoli wam tego pokazać. Dobrze. To jest nasza miejscówka. Ta. Świetne. Obszczane wyro. Kartony na podłodze, super. Co to? Buteleczka z pigułkami. Zwykły zegarek. Eee, estrogen. Uwaga, nie zażywać w przypadku płci męskiej. Po co mi estrogen? Nie jestem wystarczająco kobieca? No zobaczcie. Chyba jestem. Nawet włosy mi się mi falują. I spódnica.
Okej. Co tu jest? Koperta z pieniędzmi. sto dolarów. Poproszę. List. Cześć, hasło do twojego komputera to Sunrise. Wschód słońca. Zatrzymaj pieniądze z szafki, są twoje. Wysłałem ci maila z moim adresem. Przyjdź do mnie, jak się rozgościsz, Mercurio. Okej. Wedle własnej wygody odwiedź mnie proszę w moim domu w Śródmieściu. Zostawiam ci to jako wskazówkę. Mroczna krew, nasza klątwa, to się natchnieniem tego wiersza. W tak łonym ciele wyczułam tak wielką moc. Przyjdź mnie odnaleźć tam, gdzie płonie mistyczne słońce. Niech i tak będzie. Jakiś regent.
To assist them in their search. We'll have more on the story as it breaks. It torn apart, though details are being withheld from the public.
Okej. Nie po to gram w tę grę, żeby oglądać telewizję, to nie Simsy. Komputer. Dobrze. A... Super. O, okej. Mercurio skontaktuje się z tobą, gdy już przejdziesz do Santa Mo- przybędziesz do Santa Monica. Nie trać czasu i spotkaj się z nim. Okej. Bum, jest przeogromny. Powiększenie penisa. Patrz tylko, jak zlatują się do ciebie panienki. Dzwoń już dziś. Mm, szukasz tej łajazy swojego byłego męża, który spóźnił się z zapłatą alimentów? A może tego pajaca, który cię zaciążył? Wstrzymaj poszukiwania. Z psem na bandziorów Artura Kilpatricka możesz... Kilpatricka możesz znaleźć niemal każdego z kartoteką, a w dzisiejszych czasach prawie każdy ma teczkę. Przyjdź do lokalu Artura Kilpatricka Bail Bonds z poręczeniem za kaucję. Jeśli chcesz dać komuś popalić, to my możemy tego kogoś odnaleźć. Przyjaciel. Gra się rozpoczęła, pionek został wprawiony w ruch. Ciekawe. Okej. Okay. I wychodzimy. Taki dość stary tryb kontroli nad e, komputerem. O. Krew! Poproszę. Mam nadzieję, że jak będę ją nosić przy sobie, to... Nie mam wytrycha. No dobrze. Mam nadzieję, że jak będę ją nosić przy sobie, to się nie zepsuje. Hmm. Gazeta i mamy nowe zadanie. Okej. Hmm? Nope. Nie możemy jeść pizzy. A, chyba że byłaby z wątróbką krwistą. Okej. Dobra.
No właśnie, jeśli twoje punkty maskarady spadną do zera, to przegrasz grę. Niestety muszę się opierać na tipach i tej ilości tutorialu, którą zrobiłam swego czasu.
Hey, hey, lady. You, you got some change, lady?
Eee... Haha. Jesteś głodny? Ja też. Hmm, chyba jesteśmy sami w tym zaułku. No. Zjem cię trochę. Tylko żeby cię nie zabić. Nie podniosłeś nam bardzo. A, krwi, ale nie jest źle. O! A to co? Hm. Okej. Co ci się stało, koleś? Cześć. A co pan robi? Okej. Mógłby mi pan pożyczyć kilka dolców? Szczęście mnie opuściło.
Uh, sure. I guess I could spare a few dollars. Uh, here you are. Uh, good luck getting back on your feet.
<laughs> dwadzieścia dolarów. Wie pan, ma pan świetny zegarek.
My watch. It's a quantum limited edition. Only fifty made in the world. Quite irreplaceable. It was an anniversary present from my wife.
Hmm. Więc na pewno nie będzie zła za to, że zamieni go pan na swoje życie.
Yes, well, um, here.
Już mam czego chciałam. Póki co. <laughs> To było dobre. Zapiszemy grę. Aż. Aż zapiszemy grę. A.
Hey, how's it going, girl?
Cześć. Wszystko gra, po prostu kogoś szukałam. Szukam.
Oh, man, wait! Say that again!
Eee, dobrze, czy ja cię znam? Jestem wampirzycą, no jestem. Co? Wampirem? Co ty jarałeś do cholery?
Come on, you are too! Oh, man. Don't bullshit me, girl. Just come clean. I ain't gonna tell no one. It's okay. I just wanna talk.
Mhm. No dobra, pogadajmy.
Knox. Okej. Jesteś wampirem? Skąd wiesz o tym wszystkim?
I'm a ghoul. I didn't know about any of this stuff until a couple of months ago, when this guy just appeared and, well, all of a sudden, bam! Whoa, man! Vampires are real right there in front of my eyes! Blew my goddamn mind.
Chyba jednak coś jarałeś. Powiedziałeś, że jesteś gulem. Co to jest?
Well, the way it was explained to me, whenever a vampire lets a human drink some of their vampire blood, the human gains a little vampire power. Can heal up quick and that kind of stuff. Jeez, oh man. Then they're a ghoul. Ooh, watch out.
Okej, a... Czyli ty nie umarłeś, tak? I wypiłeś krew wampirów. Na tym to polega? Kim był wampir, który zrobił z ciebie gula?
Oh man, I really wish I could tell you, but I don't think I'm supposed to. But it's really cool to be talking to you just, well, because I don't get a lot of chance to talk to vampires. Oh man, <laughs> well, other than my master. So I thought I'd just say, you know, what's up? <laughs> You know?
Okej. A lubisz być gulem?
It's awesome! Man, after that first date to vampire blood, it's like the best drug. Oh man, I'm telling you, it's like, well, it didn't mess me up. It just made me feel like I was better at everything. I felt like a god just sucking on that nasty dude's wrist.
A co ty tu porabiasz? Tajna misja. Okej, do zobaczenia. Okej, czyli jest jeszcze coś takiego jak gule. A, nie wypuścisz mnie, co? Dobrze, chyba wejdziemy tutaj, co? Z tego co pamiętam, to to jest miejscówka, gdzie znajdziemy Mercurio.